Trening noworoczny dwa tysiące dwudziesty szósty. Na płocie wiszą flagi Forza Cracovia, nigdy nie zejdziemy na psy i południowa strona miasta. Wieszamy również transparent między innymi pasiastego Nowego Roku. I Tweety wracaj do zdrowia. Relacja Anwilu Włocławek. Nowy rok, nowe otwarcie. Na to spotkanie formowaliśmy około stuosiemdziesięcioosobowy młyn i wywiesiliśmy dwie flagi. Doping w trakcie spotkania można określić jako bardzo dobry. Była odpowiednia podkrętka, przynajmniej ze strony młyna. W każdej rodzinie bywają problemy. Miejmy nadzieję, że my już ze swoich wychodzimy. Drużyna oglądała się znacznie przyjemniej, mimo grudniowych porażek. Nie zabrakło właściwej mentalności. Kibice też widzą światełko w tunelu. Idźmy dalej tą drogą i budujmy morale. Z dniem czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zgoda J K S Jarosław Stal Sanok po dwudziestu dziewięciu latach przechodzi do historii. Nowy rok przywitaliśmy przy Bandrowskiego dziewięć, tradycyjnie o godzinie dwunastej, gdzie mecze rozgrywali kawalerowie i żonaci, obecni piłkarze i ci, którzy odeszli na emeryturę. Tego dnia wywieszamy dwie flagi, odpalając przy tym trochę piro. Pierwsza bramka na polskich stadionach padła właśnie u nas, o godzinie dwunastej dwa. Szczęśliwego nowego roku! Do zobaczenia na wiosnę. Tarnovia Familia. Relacja Unii Oświęcim. W nowy rok wchodzimy z przytupem. Pełna hala, udana akcja charytatywna, dobra frekwencja na młynie i wysoka wygrana nad wiecznym rywalem. Takie zwycięstwa smakują wyjątkowo. Z nami na sektorze fani Ruchu Wisły oraz gościnnie jeden reprezentant U P S. Dziękuję wszystkim za wsparcie. Święta wojna dla Unii.